Siemano, z tej strony Hikki, witam w kolejnym odcinku z gry Pokemon Emerald. Dobra. O kurcze, kurcze, kurcze. No już jest spokojnie. Uleczmy nasze Pokemony. I zobaczmy, co czeka na nas w tym mieście. Może jakiś lider, może jakieś inne wyzwania. Zaraz zobaczymy, co mamy tu do zrobienia. O kurczę, już nie, nie, nie. No i dobra. Tu widzę jakiś kurczę jest. Czyli tu nie można wejść. Dobra, nie interesuje mnie zmiana ksywek Pokemonów. No dobra, nic ciekawego. Tutaj może coś ciekawego się wydarzyć. No świetnie, tylko gdzie jest, skąd mam wiedzieć, gdzie on jest? No tu nikogo nie ma, więc ciężko stwierdzić, czy coś tu kurczę mamy zrobić. Myślę, że jednak to nie o to chodzi. To jakoś tak chodzi, więc może coś ma do... Myślałem, że może ma coś ciekawego do powiedzenia, ale jednak nie ma nic ciekawego do powiedzenia. No niestety szkoda, szkoda. Zobaczymy, co może się stać dalej. No kurczę, to gdzie my mamy iść, jak tutaj nic... Nikt nic nie wie, nikt nic, kurczę. Tu jakiś kurczę, to mnie nie interesuje, jakieś pokazy Pokemonów. O, tutaj pewnie.
Czy tutaj też nic nie mamy? Kurczę, do roboty. Aha. No, czyli też nie, no kurczę, no. Dziwna sprawa. Zaraz zobaczymy, jakie tu są Pokemony. A, to też jest bardzo fajny Pokemon, ja sobie go zaraz złapię. Naprawdę spoko to jest Pokemon. O kurczę, mało mu zabraliśmy. Spróbuję użyć jakiegoś innego ataku. No też mało <laughs> mu zadałem. To może trujące żądło, zobaczymy, jak sobie poradzi. Użyjmy jeszcze raz trującego żądła. No i dobra, łapiemy. Ło kurczę, bo naprawdę ładnie nam tutaj zadał obrażenia. Mam jednego Pokebola. Na szczęście, na szczęście. Udało się. Udało się, naprawdę świetnie. No i ruszamy. Nie, nie będę nazywał, jak zwykle zresztą. Tutaj widzę gościu coś tu. Szybko dostaję się do Pokemony. Dobra, to może... A, tutaj się nie... Czyli widocznie muszę iść tutaj. Czy tu muszę mieć rower znowu? Fuck, kurczę, co ja mam tutaj zrobić? Gdzie tu w ogóle rowery się kupuje, bo nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie tutaj częściej się w ogóle rowery kupuje. Dobra, my spróbujemy może tutaj, kurczę, może tu coś się rozwiąże, bo ja sam nie wiem. Czekaj. Potem zmiany. Wyzwanie, no dobra. Przed rozpoczęciem wyzwania zapiszemy się na grę, tak? No dobra. Nie odłączać zasilania. No i zobaczymy, co na nas tam czeka.
Kurczę. Wybieram Shroomisha naszego. Wypożyczam go. Nie wiem. No kurczę, chciałem go wypożyczyć. A, mogę kilka Pokemon wypożyczyć, tak? No wypożycz. A, teraz muszę drugiego wybrać. No dobra. Czyli teraz Shroomisha. I trzeciego. Wypożycz. Tak. <laughs> Bardzo, bardzo dobry team widzę. Bardzo dobry team. To jak good team będzie normalnie. <laughs> Czemu nie mogłem walczyć moimi Pokemonami? To jest tak trochę nie fair. No i świetnie, oni mają 30 level. Nasz też ma 30 level. Zakradnięcie. Polizanie. A widzę, nasz tu Pokemon nie ma za dużo. Właśnie, to jeszcze obrażeń nie zadaje. To w ogóle z ataki normalnie. Ja chcę Pokemona zmienić. Co to w ogóle za Pokemon? Kto go wybrał w ogóle? Nie wiem. Dobrze, że wybrałem jego. Co? Ja liczyłem na tego Pokemona. Shroomish. Ratuj sytuację. Paros. Zarodniki. Ech, też nie ma nawet mega tego. Wyssania. Użyjmy nasionka mocy i powoli, powolutku będziemy próbować coś tu wygrać. <laughs> Bo na razie no, dajemy ostra kaszana. Naprawdę żal, jak się na to patrzy, nie? Jeszcze, no kurczę, zabił nam tak szybko naszego kolejnego Pokemona. A przed nami jeszcze 3 jego. Mogę wybierać jakieś lepsze Pokemony widoczniej. Nie no kurczę, nie ma szans tego wygrać. Ja chcę... Proszę pana, ja chcę zmienić Pokemony.
Jakoś nie czuję tych Pokemonów. Choć tu ładne, no niezbyt do wrażenia, ale nawet spoko. O kurczę, walę w mikrofon, sorry. Sorry, sorry, sorry. No i kurczę, mogę to wygrać. Spróbujmy tego z zaskoczenia. Wow, no to nawet widzę tutaj, kurczę, daję sobie radę. O, faktycznie, ale mu zabrałem. Jo. No to poka. Super, jeszcze się zakochał w przeciwniku. Świetnie. Widzę, dobra sytuacja na pewno. Naprawdę mam duże szanse na zwycięstwo. A tak naprawdę zerowe. Jak to dużo zabrało. Opa, uzdrowił się, ale fajnie. Nie wiem z jakiej racji, ale no, dobra. Widocznie miał jakąś jagodę trzymał czy coś, którą zjadł w trakcie walki. Fajna sprawa. Czemu kurde się te ataki zmieniają miejscami? No kurczę, o co chodzi? Świetnie. Dobra, mógłbym już to zakończyć, bo chcę po prostu odejść w wstydzie stąd, nie? Ja się zastanawiam, kurczę, co my w ogóle w tym mieście mamy zrobić. Mamy szukać niby tego kapitana, ale gdzie on jest? I skąd my rower w ogóle mamy zdobyć? Czy tam wcześniej dało się gdzieś rower zdobyć? Nie, nie pamiętam w ogóle. No kurczę, gościu, grasz czy nie?
Czemu on nie atakuje? Kurczę. Ale to jest normalnie denerwujący przeciwnik. Ma szansę nas załatwić, ale tego nie zrobi. A my nie jesteśmy w stanie go pokonać. Mogłem bardziej rozważnie wybrać te Pokemon normalnie. No ale nic. Chwila, zaraz przyjdę.
Tak.
Dobra, już wróciłem. Sorry za cięcie, czy jak tam? Zobaczymy. W końcu... No, w końcu nas pokonał, widzę. A ja chcę spróbować jeszcze raz, tylko może innymi Pokemonami. Nie chcę zapisywać. No dobra, kurczę, muszę zapisać tę grę za każdym razem. Co za koleś, co za ziom, co za ziom. Mam już dwie odznaki. Chciałbym trzecią. O, Pokemony się zmieniły. Tego na pewno nie chcę. Tego też na pewno nie.
Beznadziejne te Pokemony, no ja nie mogę. Czy my nie mamy w ogóle szczęścia do Pokemonów? Co to w ogóle za Pokemony? To za team? Wygląda jak wędkarz, będzie miał pewnie wodne Pokemony. No średnio, mam Magikarpia. Więc mamy jeden atak, kurczę, który obrażenia zadaje. No, przynajmniej coś tu zadajemy, jakieś obrażenia. No kurczę. I o, jemu się trafił tak przypadkowo w same wodne Pokemony, tak? Bardzo duży przypadek. Przypadek? Nie sądzę. No, jeszcze jeden atak. Tu widzicie, mamy chociaż szansę na wygraną, a tam to pamiętacie, co to było? Nic się nie dało zrobić. No zobaczymy, co się stanie, jak tu wygramy. Interesuje mnie też, jak dalej fabuła, czy to ma coś w ogóle wspólnego, czy to jest tylko takie poboczne. O, jednak nie ma samych wodnych Pokemonów. A to kurczę. To jest... Kurczę, mało mu obraz zadajemy, nie mamy żadnego ognistego Pokemona, mamy Marilla, który tu nic nie zdziała i mamy Golbata, który też tu mało coś chyba zdziała. Tak mi się wydaje. Świetnie. Dobra, zmienię na tego. Na Golbata, zobaczymy, czy sobie coś... No, czy da sobie radę. Po prostu. Zaskoczenie, podły wzrok, poryw wiatru, no dobra. Ja nie mogę, no faktycznie, kurczę. Ta moc, ta potęga. No, jeszcze żyje na chwilę.
Zobaczymy ten rzut botem, czy on jakieś mocne obrażenia zadaje. <laughs> Czy ja mówiłem coś o wygranej? Nie żartowałem oczywiście. Bo nasz przeciwnik się rozkręcił. Walec. Zobaczymy, jak sobie poradzi walec. Po co to użyję, jak jeszcze... Aha. Ja nie mogę, ale mu zadaliśmy obrażenie. Jeszcze oszumiony pewnie. No pewnie, super. Świetnie. Więc na pewno tu mamy duży bąbelkowy promej. Zobaczymy, jak zadziała. No, chciałbym przynajmniej na walkę wygrać, no nie bądźmy tacy kurczę, że wszystko przegramy, nie? I pewnie to przegramy. Stój, stój! No kurczę, do zera. No i przegraliśmy, tak? A, kurczę, tego nie da się wygrać. Dobra. Czy może w ogóle tu nie mieliśmy przyjść? O! On wygląda na groźnego. Aha, no dobra, tylko wygląda tak, nie? No by kurczę, no ja nie mam pojęcia, co mam tu zrobić, nie?
No naprawdę, kurczę, nic tu nie dajemy sobie rady. Bo nie wiem, co mam sobie zrobić dalej. O, znalazłem coś. Kurczę, znalazłem. Jest. Znalazłem pomieszczenie, w którym możemy w końcu coś zrobić. Super. W końcu możemy się ruszyć dalej z fabułą.
Damian. Następny kolega.
Wiecie co, zakończymy ten odcinek. Ja tam coś zobaczę, wytnę te przerwy, co tu były. I widzimy się w następnym odcinku. Już będziemy robić właściwą fabułę.